Na środku Oceanu Spokojnego znajduje się archipelag piętnastu wysp znanych pod nazwą Markizy. Na dwóch z nich, wyspach Nuku Hiva oraz Hiva Oa, stoją niezwykłe kamienne posągi przedstawiające dziwnie wyglądające istoty. Według relacji tubylców posągi przedstawiają bogów, którzy dawno temu przybywali z nieba na latających łodziach i przekazywali ludziom wiedzę. Na obu wyspach znajduje się kilkadziesiąt pomników kamiennych potworów, które swoją nazwę zawdzięczają osobliwemu wyglądowi. Postacie przedstawione na posągach mają ogromne oczy, które wyglądają, jakby miały na sobie coś w rodzaju gogli, nieproporcjonalne ciała, a także hełmy zdobiące duże głowy. Dziwny wygląd istot przedstawionych na pomnikach sprawia, że warto się zastanowić, czy jest to jedynie efekt wybujałej wyobraźni dawnych mieszkańców Markizów, czy też może próba odwzorowania istot pozaziemskich, które obserwowali na własne oczy. Przydatne okażą się niezwykłe relacje na temat bogów, które były przekazywane na obu wyspach z pokolenia na pokolenie. Według badaczy jako pierwsi na Markizy dotarli Polinezyjczycy, jednak dokładna data tego zdarzenia jest do dziś przedmiotem sporów i badań. Przez dekady uważano, że Polinezyjczycy dotarli na Markizy między setnym rokiem przed naszą erą a pięćsetnym rokiem naszej ery, choć pojawiają się też przypuszczenia, że zawitali tam w dziesiątym wieku. Polinezyjczycy mieli bardzo bogaty panteon bogów, którzy pomagali pierwszym ludziom przybywając w świecących łodziach zstępujących z nieba bądź też wydobywających się z oceanu. Warto zauważyć, że podobne relacje przekazywało wiele grup Indian, aborygeni, Sumerowie, Salomończycy czy też wiele innych kultur z całego świata. Polinezyjczycy oddawali cześć takim bogom jak Tangaroa, Tane czy Rongo, choć na różnych wyspach istoty te przybierały różne nazwy. Mieszkańcy Markizów przez wieki przekazywali sobie opowieści o wielu bogach, spośród których wyróżniali takie istoty jak Tanaoa, Atea, Kane, Tiki, Rongotapu i wielu, wielu innych. Ich opisy przynoszą bardzo ciekawe informacje. Za jednego z bogów uchodził Tanaoa, który rzekomo wynurzał się z wody w świecącej łodzi i przynosił ludziom przydatne informacje z życia codziennego. Opis ten w zaskakujący sposób odpowiada opisowi salomońskiego Adaro czy też sumeryjskiego Oannesa, choć kultury te rozwijały się niezależnie od siebie. Z kolei bóg Atea według relacji miał przynosić ludziom wiedzę oraz światło, co przypomina nam opisy bogów z europejskiego kręgu kulturowego. Mieszkańcy Markizów opowiadali o wielu innych bogach, z których niektórzy byli bogami nieba, po którym ponoć poruszali się na latających łodziach, a niektórzy byli wyspecjalizowani w danej dziedzinie typu medycyna czy botanika. Najciekawsza relacja dotyczy jednak boga Kane, który rzekomo potrafił lepić z gliny rośliny i zwierzęta, a z połączenia krwi i gliny stworzył na swój obraz pierwszego człowieka zwanego Tiki. Opis ten odpowiada opisowi stworzenia człowieka, jaki znajdziemy w Biblii, opowieściach Sumerów, Japończyków, Inków czy wielu innych tekstach religijnych z całego świata. Być może te opisy są echem inżynierii genetycznej zastosowanej tysiące lat temu przez istoty pozaziemskie.
Według innej wersji historii Tiki był jedynie pośrednikiem bogów, który przy pomocy krwi i gliny oświecił ludzi, tak że stali się bardziej pojętni i mogli zrozumieć jego nauki. Na pamiątkę o spotkaniu tworzyli przedstawiające go kamienne posągi. Według relacji po pewnym czasie bogowie zaprzestali bezpośrednich wizyt, jednak kontaktowali się z ludźmi za pomocą kapłanów zwanych Tuaa. Ich zadaniem było przekazywanie woli bogów wodzom i ich podwładnym. Podobno kapłani informowali nienaturalnie wysokim głosem o istnieniu nieodkrytych jeszcze lądów daleko na morzu i z polecenia bogów rozkazywali osiedlanie się na nich. Spoglądając na te wszystkie relacje, należy zadać sobie pytanie, czy owe opowieści były efektem nadmiernej wyobraźni, czy też może były świadectwem tego, co tak naprawdę działo się niegdyś na Markizach. Mamy tu relacje o bogach zstępujących z nieba, które w zdumiewający sposób pokrywają się z relacjami innych ludów z całego świata. Mamy też kamienne posągi przedstawiające dziwne istoty, które Polinezyjczycy podobno niegdyś widzieli. Czy faktycznie byli odwiedzani przez kosmitów? W tym wypadku nie mamy konkretnych opisów w tekstach, a jedynie opowieści ustne, jednak materiał dowodowy i tak obliguje nas do rozważenia takiej hipotezy. Przypadek z Markizów to bowiem kolejna relacja starożytnych ludów opisujących, jak dawno temu bogowie przybyli do nich z nieba. Zachęcam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.